Dzień dobry, moi drodzy. Jestem na budowie Środowiskowego Domu Samopomocy w Przasnyszu. To miejsce, o które zabiegali sami rodzice osób niepełnosprawnych, żeby w ciągu dnia takie osoby miały e, gdzie się e, uczyć, gdzie się rozwijać, e, więc będzie tutaj dużo zajęć prowadzonych dla pięćdziesięciu osób. Tutaj w tym miejscu powstanie właśnie ten budynek e, i e, będzie utrzymywany, co ważne, e, ze środków Skarbu Państwa. To nie będzie e, obciążenie dla powiatu przasnyskiego. E, Budynek ma być gotowy w dwudziestym czwartym roku. Wykonawca zapewnia, że e, zdąży z terminem, a być może nawet go przyspieszy. E, Te prace budowlane, pewnie stan surowy będzie do połowy roku dwudziestego trzeciego, później wykończenia. E, Całość jedenaście milionów złotych, ale osiemdziesiąt pięć procent pozyskaliśmy z programu e, Polski Ład, także nie jest to duże obciążenie dla powiatu przasnyskiego. Pozdrawiam.